Witam wszystkich czytelników. Niedługo na rynku pojawi się moja najnowsza książka, a tak właściwie projekt, ponieważ będą to cztery opowieści pod tytułem Upiór Południa. I każda z tych opowieści będzie zupełnie inną historią. Tak sobie to wymyśliłam, żeby były inaczej napisane, zupełnie innym stylem narracji, zupełnie innym językiem, żeby byli bardzo różni bohaterowie i żeby wszystkie te opowieści rozgrywały się w zupełnie innych miejscach i zupełnie innych klimatach. I takim motywem przewodnim, który powinien tę historię połączyć, będzie oczywiście osoba samego Upiora Południa, a także delikatny klimat grozy oraz upał, który towarzyszy wszystkim bohaterom i wszystkim opowieściom. No i nie ukrywam, że to jest dla mnie książka bardzo ważna, bardzo szczególna, w którą włożyłam mnóstwo pracy, mnóstwo serca. I mam nadzieję, że stanie się także ważna dla, dla Was, drodzy czytelnicy. I mam nadzieję również, że jest to książka fajna, do której będziecie wracać i którą zapamiętacie.